Alleluja, alleluja.
Alleluja.
Mądrości Najwyższego, który urządzasz wszystko mocno i łagodnie, przyjdź i naucz nas drogi roztropności. Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci, Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Esroma, Esrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naassona, Naasson ojcem <clears throat> Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abijasza, Abijasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie 14 pokoleń, od Dawida do przesiedlenia babilońskiego 14 pokoleń, od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa 14 pokoleń. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
On zdobędzie posłuch u narodów. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, drodzy czciciele Najświętszej Maryi Panny, Jakub wypowiedział błogosławieństwo dotyczące Judy, czyli wyrocznię dotyczącą przyszłości, nie tylko jego osobistej, ale i jego pokolenia, podobnie zresztą jak i wszystkich jego braci. Ta wyrocznia była także proroctwem. Była to bowiem zapowiedź przyszłości, symbolicznie wyrażonej, czego przykładem jest porównanie do lwa. Jego zdobycze najpełniej zrealizowały się w Dawidzie, który zdobył Jerozolimę. Właśnie ze względu na niego ta wyrocznia jest proroctwem mesjańskim. Potwierdzeniem takiej interpretacji są słowa jednego z apokaliptycznych starców. Przestań się lękać, oto zwyciężył lew z pokolenia Judy, odrośl Dawida. Z naszej perspektywy ta długa historia objawia nam niezmienność Bożych obietnic. One są realizowane przez wieki, powoli, ale systematycznie. Bo dla Boga 1000 lat jest jak jeden dzień, mówi nam święty Piotr. Co z tego wynika dla naszej teraźniejszości? Nadzieja. Nie traćmy nadziei. Gdy zło wciska się w nasze życie, nie traćmy nadziei. Gdy nękają nas liczne niepokoje, najróżniejsze, nie traćmy nadziei. Rok jubileuszowy będzie okazją do umocnienia naszej nadziei. Rzadko bowiem o niej mówimy. Rzadko o nią się modlimy. Papież Franciszek zaproponował modlitwę na rok jubileuszowy właśnie o obudzenie nadziei. W pierwszej części tego tryptyku, z którego składa się owa modlitwa, mamy te słowa: Ojcze, który jesteś w niebie, niech wiara, którą nam dałeś w Twoim Synu Jezusie Chrystusie, naszym bracie, i płomień miłości rozlany w naszych sercach przez Ducha Świętego, obudzą w nas błogosławioną nadzieję na przyjście Twojego Królestwa.
Cały tekst tej modlitwy jest dostępny na ławkach z tyłu. Jeśli ktoś wczoraj jeszcze sobie tego tekstu nie zabrał, można dzisiaj wziąć ze sobą i zastanowić się nad jego treścią. Ta bowiem pierwsza część podkreśla trynitarny wymiar wiary, nadziei i miłości.